Więc witam Państwa serdecznie. <laughs> To jest taka dogrywka do Hiskiasza jakiegoś starożytnego, bo już po prostu to już się dawno temu skończyło, a podobno filmy w internecie mają bardzo takie krótkie życie. Wszyscy szybko o nich zapominają. No to ja się chciałam przypomnieć, że kiedyś stworzyłam taki miniserial składający się z kilku odcinków na temat króla Judy, króla Hiskiasza. No ja miałam całą historię, można sobie to odsłuchać, ale chciałam powiedzieć dzisiaj o tym, jak na to wpadłam, żeby zrobić tego Hiskiasza. To był czas kwarantanny, dawno, dawno temu. Przyleciałam z Izraela ostatnim samolotem do Polski. Jeszcze nie było wtedy wiosny, dopiero się zaczynała i tak wpadłam tutaj w taką okoliczność domową, nie za bardzo wiedziałam, co mam zrobić. I ze sobą właściwie, bo się nagle wszystko zamknęło. I postanowiłam posprzątać dom. Więc ścierałam kurze z parapetu i natknęłam się na tego bałwanka, który to bałwanek, no zróbże się, o. On był po prostu jakąś częścią dekoracji zimowej. I sobie myślę, ten bałwanek, po prostu jak go przesunęłam, pomyślałam sobie, od razu mi wpadło do głowy słowo bałwochwalstwo. I pomyślałam sobie, a jeśli bałwochwalstwo, trzeba by to świetnie jakoś pokazać, czyli jakoś zwycięsko, czyli że ktoś po prostu zwyciężył to bałwochwalstwo. I natychmiastowo mi przyszedł do głowy król Hiskiasz naprawdę, o którym czytałam tego dnia rano. Więc postanowiłam założyć koszulkę, przygotowując dla Was ten wykład, założyć koszulkę, której nigdy nie mogłam chodzić, ponieważ jest ona bardzo krótka. Jest tak krótka, że się nadaje tylko do internetu, w ogóle się nie nadaje do noszenia na co dzień, więc prawdopodobnie nigdy w niej nie wystąpię, chyba że oddam ją komuś, kto po prostu jest znacznie mniejszy i ta koszulka będzie akurat na nim bardzo dobrze wyglądać. Więc mamy już króla Hiskiasza, mamy też koszulkę, która była przewodnia i ja cały czas w niej występowałam. Tutaj mamy dziurawe mury Jerozolimy. Nie wiedziałam, skąd te wziąć te dziurawe mury. W związku z tym rozbroiłam taki chustecznik. To była taka część, tutaj się wkładało chusteczki. No i to było połączone, tutaj było związane, ale po prostu to rozłączyłam i pamiętacie, że były dziury w murze Jerozolimie, ale Hiskiasz po prostu załatał te. Więc wzięłam tutaj dno od tego koszyka i załatał te dziury. Kiedyś też, jako kobieta ekologiczna, postanowiłam przestać kupować zmywaki do mycia naczyń.
I czytałam gdzieś, że bardzo fajnie myje się naczynia, <laughs> jak się pokroi worek jutowy. Nie wiedziałam o tym, że trzeba go obszyć dookoła. Więc wówczas właśnie zakupiłam worek jutowy. I nie wiem, czy pamiętacie, że w pewnym momencie swojej historii Hiskiasz oblógł się we włosienicę. Także to jest ten worek jutowy, który właśnie zakupiłam kiedyś, żeby on bardzo fajnie zadziałał mi jako zmywak do mycia naczyń, ale powiem Wam, że to się naprawdę nie jest takie bardzo fajne i nie sprawdza się. Tego bałwanka dostałam, wylosowałam na Hanukę od moich znajomych, Jacka i Ewy, także bardzo Wam dziękuję za tego bałwanka, to już było 3 lata temu, a nadal go uwielbiam. W przypływie jakiegoś szaleństwa zakupiłam w Biedronce, myślę, że w grudniu tego roku, taką skarbonkę. Skarbonkę, która była pełna cukierków i one wyglądały jak takie kulki z czekolady Lindt. No, albo jakieś inne kulki, ale w każdym razie pożarłam je pewnego zimowego wieczoru i potem pozostała mi taka skarbonka, więc ta skarbonka robiła za Królestwo Izraela, Królestwo Północne. Musiałam znaleźć jakieś mniejsze królestwo, a jak wiecie, nie mogłam się za bardzo z domu wydobywać, więc musiałam znaleźć jakieś mniejsze królestwo, które byłoby również domkiem, a byłoby to Królestwo Judy, Królestwo Południowe. Więc <laughs> znalazłam taki kubek, który kiedyś kupiłam na Litwie. Rzeczywiście ma drzwi, ma okna też, więc po prostu to było Królestwo Judy, które było mniejsze, a tu jest Królestwo Izraela. No i to było fajniejsze i tak dalej. Oczywiście znowu mamy tutaj, że Królestwo Izraela uprawiało bałwochwalstwo. Po czym mam jeszcze, tutaj zapomniałam jeszcze taką rzecz, jak te świątynki na górach, ale tutaj mamy, za chwileczkę jeszcze wrócę do tych świątynek. Tutaj mamy talerzyk, który po prostu kupiłam kiedyś w Jerozolimie i to było hasło, że nie było pokoju w Jerozolimie. A tutaj jest gumka od Weków mojej koleżanki Alutki Kusoń, która ona robi pyszne, po prostu dziewczyna z Kalisza, robi pyszne, słuchajcie, ogórki. <laughs> Ja po prostu całą zimę jem te jej ogórki i ona robi w takich starodawnych słoikach na gumkę i na taką sprężynkę. Więc to jest taki zwykły talerz, jak się domyślacie. Tutaj jest myszka zrobiona przez moją koleżankę. To był król Hiskiasz, który miał się czuć takim małym w porównaniu do króla Sancheryba. Hiskiasz był zrobiony kiedyś, myślę, że nadal moja koleżanka z Holandii Robi takie myszki sama, ręcznie. Także bardzo piękna myszka. I tutaj moja siostra zrobiła kiedyś taką lalkę dla swojej córeczki, która już jest dzisiaj dużą dziewczyną. W każdym razie ja postanowiłam uchronić tą lalkę przed zabiciem i wzięłam ją. No to ona tak wygląda. I to był ten król Sancheryb. Co tam mieliśmy jeszcze? Występowała ta moja szczoteczka do zębów, płyn alkogel, taki alkogel, Jerozolima, talerz z Jerozolimy, że Jerozolima <clears throat> była wówczas stolicą Królestwa Judy. Mamy tutaj też takie fragmenty. To są takie właściwie nakładki na kieliszki wina. Jak jest duża impreza i każdy ma swój kieliszek jakiś oznaczony, żeby mógł sobie wrócić do swojego koloru gdziekolwiek, jeśli by się nawet poruszał. Był taki moment, że król Achaz, ojciec Hiskiasza, przeprowadzał swoje dzieci przez ogień. To tutaj wziąłem takiego baranka udającego dziecko. On jest właściwie do... To tutaj dajemy jakąś wizytówkę albo kartkę, można wcisnąć i to sobie tak stoi. No i jest też taki moment, to wykorzystałam może w kazaniu bardziej, ale pokazałam, że włożyłam jakieś takie różne sztuczności, które posiadam i to miało robić za klejnoty, <laughs> ale za jakieś bogactwo, które posiadał król Hiskiasz i pokazał je Babilończykom. Co tam jeszcze było takiego? Myślę, że właśnie były te świątynki i chyba tyle. Na sam koniec się dowiedziałam, że znacznie lepiej byłoby, gdybym robiła ten film w poziomie niż w pionie. No to proszę bardzo, tutaj po prostu robię taką dogrywkę. Ale w każdym razie przygotowuję teraz kolejną księgę. To jest trochę tajemnica, <laughs> ale mam nadzieję, że mi wyjdzie w końcu, bo się zbieram do tego jak sójka za morze. Zmieniałam też ciągle okulary, ponieważ chciałam Was dobrze widzieć, więc raz miałam takie, na koniec miałam te i one były najlepsze, ponieważ w ogóle mogłam po prostu dokładnie patrzeć, ale one to są takie jakieś stare i bardzo mają małą taką moc tych szkieł, <laughs> więc ja prawie nic nie widziałam. Więc jak tam czytałam, to po prostu z wielkim trudem, ale tu miałam taką swobodę, że po prostu mogłam sobie obserwować dokładnie kamerę i mieć jak gdyby takie oko na Was.
W pewnym momencie wykorzystałam też tabletki, których już nie mam. <laughs> To były tabletki z zielonego jęczmienia. Zielony, nie zielony jęczmień, tylko młody jęczmień, tak. Młody jęczmień i to dotyczyło takiej obfitości Izraela, <laughs> obfitości, która się zjawiła w domu Hiskiasza. I myślę, że to jest chyba wszystko, co mi wtedy jakoś towarzyszyło, ale wszystko naprawdę zaczęło się od tego bałwanka i od tego bałwochwalstwa właśnie, gdzie mi to naprawdę po prostu przy tym przesuwaniu rzeczy na parapecie wpadłam na to, że może byłoby świetnie zrobić jakąś taką historię biblijną w przystępny sposób, żeby nam zostało to w sercu. Pozdrawiam Was serdecznie. <laughs> Do zobaczenia. To była wasza koleżanka. I też tego cukru nie mam tutaj przy sobie, ale w pewnym momencie miałam taki cukier. Może go Wam tutaj doniosę jeszcze chwileczkę. Przepraszam. Tu jest taki cukier z knajpy w Tel Awiwie. <laughs> I ta knajpa się nazywa Viola i robią pyszne. W Tel Awiwie chyba nawet Givataim i mieli takie cukry kiedyś. Także to byłam ja, wasza koleżanka Viola. Pozdrawiam serdecznie. Do zobaczenia.